Uczniowie i nauczyciele jednego z tarnobrzeskich liceów porwali widownię na roztańczoną i rozśpiewaną wycieczkę po całej Europie. Orient Ekspresem przez świat to hasło tegorocznego, szóstego już koncertu charytatywnego zorganizowanego przez uczniów i nauczycieli z tarnobrzeskiego Górnika. Jak co roku dochód z koncertu przeznaczony jest dla osób szczególnie potrzebujących.
Te pieniążki, które w tym roku zbieramy, są przeznaczone dla dwóch naszych uczniów, którzy, którzy znaleźli się w trudnej sytuacji na skutek choroby i wypadku samochodowego. My wiemy, na co te pieniążki mają być przeznaczone, na leczenie, po prostu długotrwałe leczenie chłopca i dziewczynki i rehabilitację.
Anglia, Francja, Dziki Zachód. W taką podróż zabrali nas artyści ze sceny. Zarówno uczniowie, jak i nauczyciele aż garnęli się, by móc zaprezentować swoje rozmaite talenty. A to wszystko, by wesprzeć kolegów ze szkoły.
W momencie, kiedy podjęliśmy decyzję o szóstym koncercie charytatywnym, las rąk chętnych do występowania, wręcz było po trzech, cztery osoby na jedno miejsce.
Gdy na scenie pojawili się nauczyciele, sala aż zadrżała od krzyków i gwizdów widowni, a taniec towarzyski w wykonaniu nauczycielek i uczniów zasłużył na ogromne oklaski.
W tym roku, jak to piosenki różnego rodzaju, występy młodzieży związane z karaoke, z tańcem młodzieżowym, marionetki, nauczyciele oczywiście również prezentują swoje artystyczne zamiłowanie.
Był to już szósty taki koncert, jednak szkoła nie ma zamiaru rezygnować i już od września rozpoczną się przygotowania do kolejnej takiej imprezy. Potrzebujących nigdy nie brakuje, a serca uczniów są skore do niesienia pomocy.